I don't care who you are, where you're from.
Quit playing games with my heart.
Everybody, yeah.
Get down, get down and move it all around.
Show me the meaning of being lonely.
Dla mnie to jest grupa, której się należy po prostu wielki pokłon, bo oni jakby poruszyli cały świat.
Przez tatę poznałam zespół razem z mamą właśnie, jesteśmy fankami, o. Także przyszliśmy tylko posłuchać, powspierać tatę, ale także dobrze się zabawić.
Zdecydowanie najfajniejszy jest Nick Carter.
Na zawsze Nick Carter.
Tylko i wyłącznie Nick Carter.
O Ergo Arenie można mówić akurat w samych superlatywach, bo jest to obiekt, który znajduje się na trasach koncertowych tych największych artystów. W Ergo Arenie koncertowały naprawdę największe gwiazdy. My tutaj też zapraszaliśmy te największe gwiazdy i nikt nie miał zastrzeżeń żadnych do Ergo Areny. Wręcz przeciwnie, opinia była za każdym razem jak najbardziej pozytywna. No i myślę, że jest to też ważne miejsce na mapie koncertowej całego Trójmiasta, bo odbywa się tu naprawdę wiele ciekawych imprez.
Zawsze nam się wydawało, że to już są starsi panowie w moim wieku, z brzuszkami, a tu się okazało całkowite zaskoczenie.
No co ty mówisz?
Starsi, ale dają radę i niech się młodzież uczy.
Marzenie z dzieciństwa ogólnie, <laughs> naprawdę. Powiem szczerze, że aż takiej dobrej zabawy to się nie spodziewałyśmy.
Rewelacja, jesteśmy zgrzane, mi guzik pękł z wrażenia.
Jechaliśmy osiemset kilometrów na ten koncert tutaj specjalnie, żeby dzisiaj tutaj z nimi być. Nie? Także było bardzo super, podobało nam się.
Boys, we love Backstreet Boys!
Jesteśmy drugi raz, osiemnaście lat temu też byłyśmy razem na koncercie.
Tak, Razem, tak. No i fajnie wrócić, Wspomnienia, dokładnie, wracają.
Wspomnienia wracają.
Straciłam głos, ponieważ śpiewałam, krzyczałam, <laughs> piszczałam.
Nick, you break my heart again. I'm so sorry.
Choć nie nasza muzyka, warto było.
ale Ale dobre show, naprawdę.
Super organizacja, zero problemu. Z parkingiem, zero kolejek.